No, nie. Przecież jest Live Studio i działa dobrze. Co mnie tutaj ten... Oj, jak wykończy mnie nerwowo ten program. Dobrze, moi drodzy, to lecimy z tym. Lecimy z mega szybkimi dnióweczkami. Aha, to muszę jeszcze zmienić to. Na to. I tu. No to. Dobrze. Mm? O proszę. O, no to dobra wiadomość. Tak, jakby na to nie patrzeć, jeśli przegramy, to wygramy, tak? Jeśli się pojawi, no to super, to bardzo mnie to cieszy. To są dobre wiadomości. Czekajcie, co my tutaj mamy? Musimy zmienić awatary na kogo? Nie. Moi drodzy, ja zawsze powtarzam, jeśli ktoś tu wysyła i jesteście na czacie, dajcie znać. Niestety mamy ograniczoną liczbę, więc nie mogę przyjąć wszystkich. Także jeśli jesteście i chcecie się dołączyć, to dawajcie znać. Czekaj, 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 czekaj. Ten ziomeczek tutaj. Nie kojarzę go w ogóle. To jakiś nowa nowość? Ten tutaj? Taki nowa nowość. Czyżby było więcej ziomali? Czyżby było więcej ziomali? Czy on tu jest? To tu jest, tak?
Czemu nie można tutaj ułożyć postaci alfabetycznie? To jest coś, czego ja nigdy w życiu nie zrozumiem. Ty z nami postój.
花と酒を 手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。
Trochę wyżej jest.
悠々とまた。
Na H. Jeszcze trochę wyżej. Teraz ty sobie z nami postoisz. Wcale się nie rozpraszam. Nic a nic. Dobra, poddaję się, nie widzę. <laughs> To jest jakaś masakra. Czwarte góry. O, dziękuję bardzo. No widzicie? 3, 4 ogór. No to nie, to tutaj. Nie, nie, nie tego szukamy, ale ten może sobie też z nami postać. Why not? Okej. To miłego dnia. Napisz, jak będziesz już wracał. <laughs> Ale też może postać, nie mam nic przeciwko. Okej. Czekaj, on jest na... Jezu.
Dobra, wiecie co? Szkoda życia. <laughs> Trafi nam się, to będziemy go oglądać. Lecimy. Lecimy, moi drodzy, na zadanka, bo kurczę, czas ucieka. I teraz zastanawiam się, czy robić te zadania od dołu dalej. Dobra, to ma 50. Jest niedaleko. Czy to nam zrobi? Czy to nam zacznie robić trochę te zadanka? Siemaneczko, siemaneczko. O, no to dobrze. Ja mam nadzieję, że uda mi się po obydwu. Chociaż wiecie, co to z nadzieją jest. Sunday też miał przyjść, kurde, szybciej. A ty co masz za zadanie? Weźmy je od ciebie. Uuu, siemanko, Mel. Uuu. Idziemy robić szybko zadanka. Nie ma to tamto. Ja nie mogę. Wiecie co, ale to tak jest, że jak się ten, że jak się, jak ja, no, standard tak zwany. A czemu ty wchodzisz na tą? Ja chciałam, żebyś tędy przebiegł był. Ale widzieliście, jak się przymierzył? Ja się skubany przymierzył już do skoku do wody. Nie ma to tamto. I tu na skróty idziemy. No, aha, dobra. Dobra. To Mel, mamy jakiś pomysł na robienie tego, czy robimy zadanka te? No, będę trzymać za was kciuki, słoneczka, bo ja już straciwszy nadzieję. Ja już zostanę przy ciszeniu się, by gra.
組合会にはまだ仕事が残っているの。
Wiesz co, wiesz co?
君は休むといい。
Jak my stoimy tutaj z tym?
僕 は仕事に戻ろう。
Tu nam dużo jeszcze brakuje, to ten. Jak najszybciej, bo mam naprawdę mało czasu dzisiaj. Nie wiem, jak najszybciej zrobić te zadania. Może faktycznie pójdźmy, będziemy myśleć, jak będziemy robić pierwsze, co? Myślę, że to jest najlepsza myśl.
Ku przygodzie. No dobrze, będziecie, bardzo się cieszę, będziecie umieli trzymać. Lubię trzymać kciuki za was i mam nadzieję, że będzie dobrze. A u mnie chłopaki będą <clears throat> kiedyś się pojawią. Dobrze, zaledwie parę miesięcy gram, to może potrzeba trochę dłużej pograć czy coś. No z Genshinem to trzeba uważać, bo skubany jest wciągający. O, i Mel to jest dobry pomysł. To już idziemy. Zrobienie bossów to jest bardzo dobry pomysł. Masz ochotę na jakiegoś konkretnego? Bo ja to jestem otwarta na wszystkie propozycje. No, to jest dobra myśl. I dobra zabawa. Też przy okazji, no. I szybko to idzie. Co ważniejsze.
たまにはのん。僕に傘は不要だ。
私の瞳をじっと見つめるのはやめた方がいい。
君は好きにすればいい。
O, w Stardew Valley też grawszy dużo.
何を見 てしまうとも限らない。
恐れず ともた だ の自然現象に過ぎない。
Musimy kiedyś to poruszyć na tym. Musimy to kiedyś poruszyć tutaj na tym kanale też.
大きな 木の下に隠 れ なければ問題ない。
Idziemy, Mel? Halo? Wszystko okej? O, patrz! W ostatniej chwili. W ostatniej chwili przed piorunem. Dobrze, celujemy.
文庫。
Tego bossa już znamy aż za dobrze.
計画を変更する。
Ajajajajaj.
想定外。
<gasps> Łoż ty, zabiłeś mi Ala, oszesz ty. <laughs> Mel to jak wyciągnie postać, to nie ma to tamto. To jest chwila, moment i po bossie. No, nieźle. No co to się włączyło? O proszę, kwiatek nowy. O, jaka ładna klepsydra, nie? To chyba są razem można komplet z nich zrobić. Czat. Czat, czekaj, mi się tutaj... Ale i tak bym słońce przez jakiegoś tego, bo muszę Ala sobie, Ala zreanimować. Jakbyśmy poszły przez do innego bossa, ale przez, no, o to. <laughs> 200 godzin. O kurde.
組合 会にはま だ仕事が残っているんだ。
Jestem za. To jest bardzo dobry plan. To jest bardzo dobry plan, Mel.
君は休むといい。
Absolutnie. Dobra, wszystkie chłopaki. Chodź, chodź do mnie się uzdrowić i lecimy. Gdzie cię wywiało? A czekaj, ja sobie odpatrzę ten. Okej, i już do ciebie lecę. Czyli ten w tej deszczowej krainie to jest na Kazuchę boss, tak?
天気のいい日には何もしな い に限る。
Ja już się gubię, kto jest na co. Hop. A, widzisz? Kurczę, muszę sobie zacząć to zapisywać, ale nie, dzisiaj po prostu. Dzisiaj ja wrócę z treningu i muszę sobie chyba dżemkę walnąć. No, to jest myśl na dziś. To co, lecim dalej, co?
うん。
Co on robi? Wszystko w porządku? Halo?
うん。
Kostka jest na żonkile.
近頃はごちゃごちゃした申請が 多いな。
Aha, okej. To tak, to wodne to pamiętam, że to jest Ciel.
す べて却下しておきにしよ
To jest masakra. Patrz, jak już pognawszy za tymi. No, nie udało mi się złapać motylka. No co tutaj się dzieje? Co to za tutaj zabijanko potworów? Ojejku, a ja was przepraszam za zamułę dzisiejszą. Naprawdę, słońca moje, kurde. Nie wiem, bo nie wiem, czy my walczymy, czy nie walczymy. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Ale tłumy tutaj. Lecimy, nie? Lecimy tutaj, nie ma co się w ogóle ten...
う。甘い。
剣女盤石。
Chyba żadnych obrażeń nie zadaje, nie? Auć. Gdzie on jest? Tu skubany się tu schował.
火炎よ、燃やし。
Te kostki są dla mnie nie do przejścia po prostu. Już poszło. Tak szybko. Jak to? Jakie piórko. Ładne piórko. Dobra. <clears throat> Czyli teraz, żebym ja znalazła to wodne jest tutaj. Tu jest ten wodny. Aha! Udało mi się zlokalizować. <laughs> Dasiela. O nie, Mel, Mel, nie, nie. <laughs> O kurczę. Patrzcie, tu można sobie pogotować nawet. Widzieliście? No kurczę, tak. Dobrze wiedzieć. Już biegnę, już biegnę. Żeby tylko nie było ptaszorów i będzie git.
雨の日の外出。
故郷からの刺客か、それとも警策の水を犯すものか。生物の姿形を羨み、流水はあらゆる形へと変化する。
O, przepraszam.
この水の力で裁きを与えよう。律令、いかようにもなれぬ。それが水の力。
Gdzie? Kiedy? Jak?
呪言、律令、直。振動の権限、呪言、直。地上の生き物は盤石な足場を失うことで力を失うだろう。
No masz, teraz zabiera nam podłogę. Ajajaj. Strasznie długi jest ten boss.
よ う やくは口 に逃がし。
Ten jest taki kurczę. Ale me, lejesz miód na serce me.
いかようにもな れる。それが水の力。
Tak biegając tutaj w kółeczko. <laughs>
律令。
理論の演劇。挑戦。
や。
No nie wierzę.
水の尊さをわからぬのなら、水の恐怖も知らないだろう。律令。足場を奪われた感覚を味わってみるがいい。
薬も毒になり得ます。
No nie, zabrała nam kolejną podłogę, no.
いかようにもなれる。
Skubana.
それが水の力。
Dawaj. Jesteśmy gotowi.
文庫。挑戦。
静かな水を求めること、許されぬのか。しかし、川 は湖もある。
Hurra, udało nam się. Arigato, Mel.
空から雨が降る。
Uhuhu. Dobrze, im więcej do Ciela, tym lepiej Ciel. Będzie rozwijany. Okej. Słoneczko, mamy te dnióweczki. Weźmy 1, 2, 3. Super. Bardzo Ci dziękuję, słonko. <laughs> Ja naprawdę niestety muszę lecieć. Już jest 7:40. Chodź do rodzinnej foci. Chodź z tym skaczącym cudeńkiem. Gdzie się ustawimy tutaj? O, zobacz na tym pilarze. Ale jesteśmy teraz tutaj. Kurde. O, i to jest ten dobry aparat bez tego złotego. Taki. A możemy sobie stanąć tak bliżej trochę? Czekaj, czekaj, o. O, teraz jesteśmy ziomale. I wodospad, i to mi się podoba. <laughs> Super. Robimy rodzinne albumy. Dobrze, moi kochani, bardzo wam dziękuję.
田楽 の 腕が 頭が良くなるとは限らない。
Czekajcie teraz. Mel, bardzo tobie dziękuję, słońce, za pomoc w tym wszystkim dzisiaj.
表 面にいる者 たちを見れ ばわかることだ。
I przypominam, dzisiaj o 16 się widzimy. Dzisiaj o 16 są strumyki takie ten... A, jeszcze <gasps> otwieranie tych. Dobra, robimy szybko otwieranko. Mel, bardzo ci dziękuję jeszcze raz za pomoc. Arigato gozaimasu. Dobra, odbieramy szybko dniuwencję.
Szybko dniuwencję. To był dobry pomysł z tymi bossami. Jak taki czas, muszę sobie zapamiętać, żeby zawsze jak jest taki pośpiech, to żeby robić ten, żeby iść na bossów po prostu.
星 と深淵を目指せ。
Oczywiście jeśli mam taką super pomoc, bo jak sama to tam bym siedziała 3 dni na tych bossach, nie?
星 と深淵を目指せ。
No, bardzo ci dziękuję, Mel, bardzo.
無事今日の依頼を。
Dobrze, to mamy załatwione. Dobrze, moi drodzy. Okej. I tym optymistycznym akcentem kończymy Genshina, moi drodzy, ale to jeszcze nie koniec samego strumyka, bo mamy dzisiaj mamy, moi kochani, dzień kolejny kalendarza adwentowych i robimy opening tych adwentowych kalendarzy teraz rano, a będziemy używać rzeczy, które się w nich znajdą na początku strumyka popołudniowego. Także wyłączmy sobie Genshinka, wyłączmy sobie przechwytywanie. Ja sobie te kamerki moje włączę troszkę większy ekran, żebyście widzieli, co wylosujemy. Żebyście zobaczyli dokładnie, co wylosujemy. Okej. Genshinek zawsze mi się musi wysypać na tym, na zamykaniu. Dobra, moi drodzy, dzisiaj jest dzień mikołajkowy, więc dzisiaj jest 6. Ja sobie muszę sobie wziąć nożyk, żeby sobie móc otworzyć w ogóle ten kalendarz. Czekajcie, zapalmy sobie światło. Zapalmy sobie światło lepsze. Lepsze niż tylko to zielone, bo ja tutaj nie widzę tej szósteczki. Więc muszę sobie tutaj podświetlić. Od razu pyknę sobie w focie, jak już znalazłam. Dobra, jest. Moi kochani, ta szósteczka, szóstka jest tutaj, jest taka cieniutka. Taka bardzo cieniutka. To jest kalendarz adwentowy z Action, makijażowy. Pozwólcie, że sobie tu wcisnę to troszeczkę i pomogę sobie nożyczkami. Dajcie mi chwilę. Nie będę patrzyła, co jest w środku, tylko oni tak to zrobili, że tego się otworzyć normalnie nie da. Sobie pomyśleli, kurczę, nie ma to tamto. Sobie muszę tu naciąć to nożykiem, widzę. Okej. Dobra, udało mi się to tak otworzyć, że już resztę otworzymy normalnie. A czy jesteście gotowi? Ja trochę nie. What? A, tu zahaczam o lampę. Dobrze, moi drodzy, otwieramy ten kalendarz adwentowy. I co tu mamy w środku? Wygląda jak błyszczyk.
A to Mel, to ja muszę... Wiesz co, w sumie to nie wiem, o co chodzi, więc musimy, więc jakby co, to ten. A, te księżyce się przelewa. A to ja bym chciała, wiesz co, jeszcze raz zrobić, bo ja sama nie pamiętam, jak to ogarnąć. Dobrze, moi drodzy, co my tu mamy? Mamy brokatowy eyeliner. Uuu, będzie się działo. Jest w takim ciekawym kolorze dosyć, a dzisiaj mamy makijaż zielono-czerwony zgodnie z życzeniem, bo będzie mikołajkowy. Więc no taki brokacik, powiem wam, może być ciekawym akcentem. Zobaczmy jeszcze tylko, jak on maluje. No maluje, że widać ten brokat. Szkoda, że aż szkoda, że miniaturka, bo całkiem, zobaczcie, jak się błyszczy. Całkiem przyjemnie. No, powiem wam, dobrze, jest dobrze. A teraz jeszcze szybko ustawię statyw i odpakujemy prezent, w sensie odpakujemy dzień szósty, moi drodzy, z kalendarza adwentowego. Zobaczcie, jaka duża paczka. Z kalendarza adwentowego DIY. No to lecimy z tym. Ja sobie tylko odpalam tutaj aparat. Odpalam sobie aparat i zobaczymy, co będziemy robić za DIY dzisiaj. Bardzo jestem ciekawa. A czy powiedzcie mi, widzicie? Mam nadzieję, że widzicie. Tak sobie ustawiam, że nie mogę ten. Mamy szósty dzień. I zobaczymy, co tutaj jest w tym DIY-u. Co my tu będziemy robić ciekawego. What? What? No moi drodzy, dzisiaj układamy klocki, więc dzisiaj będzie szybki DIY. Christmas Sleigh Pocket Blocks, moi drodzy, z lampeczkami, więc dzisiaj mamy relaksacyjny strumyk. Zrelaksujemy się przed horrorkami. <laughs> No powiem wam, że to taki jest DIY, dosyć ciekawy, bo to jest DIY, który nie daje nam pola do kreatywności, ale daje nam pole do zabawy też. Super. Bardzo się cieszę. Także moi kochani, dzisiaj relaks po południu. <laughs> Siemanko nieznany. 3 dni w Gdańsku już? No to nieźle. Kochani, i mamy też dwie rzeczy i zaczynamy strumyk o 16, więc myślę, że spokojnie koło 17 będziemy mogli pograć w horrorki. No 17:30.
No, eyelinerek też jest czaderski. I mamy tutaj takie te, mamy klocki świecące. No, także będzie się działo, moi drodzy. Będzie się działo relaksacyjnie, a ja uciekam i życzę Wam super miłego dnia. I moi kochani, widzimy się dzisiaj o 16:00. Także do zobaczenia i dziękuję Wam za obecność dzisiaj. Pa, pa, pa.